Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam na naszym podsumowaniu Maratonu Piękna. Czy dziewczyny, o, sobie przysunę kosmetyki, bo coś daleko, daleko sobie postawiłam. Kto to będzie ze mną na żywo? Kto chce podsumować i się wypowiedzieć na temat tego, co tutaj się wydarzyło przez te pięć dni? Dzień dobry, dzień dobry. Mamy jedną osobę, dziewczynę. Czekam, aż się połączycie. Chwileczkę Wam dam, żeby zobaczyć, że jest już relacja. Dzień dobry, Kasiu, dzień dobry, Ewo, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, potrzebuję świadków, bo mój Floruś zasnął. Chciałam, żeby Floruś losował dla Was niespodzianki, ale y, Floreczek śpi. Zrobił mi niespodziankę. Gdzie jest moja kula? Jest tutaj, dobra, mam wszystko przygotowane. Dziewczyny, witam, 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 Ewo, witam. Drogie panie, na razie jest Was, o, jest trzy, zaraz może będziecie się dołączać. Cześć, Aniu, cześć. Chciałam zapytać się, czy coś ten maraton wniósł w Waszym życiu? W życiu to może aż tak nie bardzo, ale w pielęgnacji, dziewczyny, bo w moim życiu bardzo. Powiem Wam, że dla mnie to, że ja wstawałam o siódmej rano, to dostawałam taką energię i jestem w ogóle zdziwiona, ile przez internet, ile online to, że byłyście ze mną, że wysyłałyście te serduszka, że pisałyście komentarze, jakiego mi to w ogóle dawało kopa, powera. Eee, cieszę się, że, że dołączacie. Cieszę się. Jak będziecie pisały komentarze, to będę Was też lepiej e, widziała. Dzień dobry, Asiu, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Bardzo miło Was e, poznać, miło Was widzieć. O, i z częścią z Was rozmawiałam przez telefon. E, widzę, że jest Ania Krzyk. Aniu, napiszcie, e, dziewczyny, co się wydarzyło przez te pięć dni. Czy rzeczywiście e, na tych Waszych buźkach jakaś zmiana się zadziała? E, czy odczułyście, że ta systematyczność i ta ilość wykonanych zabiegów i nałożonych produktów wpłynęła w jakiś sposób na Waszą skórę? Tak szczerze, tak naprawdę szczerze, jak, jak to odczuwacie, jak to widzicie. Ja się dzisiaj fajniej czuję, bo siedzę przy Was w makijażu, przy kamerce, a tak najczęściej bez. Tak, super było to oglądać, chociaż większość po czasie. No, rozumiem, nie zawsze, nie zawsze można się e, zgrać. Ja też miałam jakiś taki szalony tydzień, że ciężko mi to było w ogóle robić punktualnie. E, także różne te e, rzeczy się dzieją. No my kobietki to jesteśmy tak, że zawsze mamy dużo na głowie. Co chwilę zmieniamy czapki, tak? Co chwilę jesteśmy kimś innym i w różne role e, wchodzimy. E, ważne jest, żeby znaleźć ten czas dla siebie.
Dziewczyny, taka podstawa podstaw, tak? Czyli to, co, to, co, to, co wykonywałyśmy przez te wszystkie dni, bo Wy miałyście słoiczki, tam próbowałam coś Wam powrzucać, żebyście mniej więcej widziały, jak to wygląda produktowo. Taką podstawą, podstawą podstaw i to, co większość z Was robiła, bo miałyście naprawdę różne produkty. Kilka linii, to już konsultantki, które Wam dobierały, będą najlepiej wiedziały. Podstawą podstaw jest cudowny zestaw. Czyli tu mamy cztery w jednym, oczyszcza, złuszcza, tonizuje, rozświetla. I to jest, to jest to, po czym ta buzia robi się taka mega gładka i to nadaje sens całej pielęgnacji. Kupowanie ekstra kremów, ekstra serum bez produktu, który nam oczyści, złuszczy i stonizuje buzię, trochę traci sens, czyli to jest coś, co jest najważniejsze. Podkreślałam kilka razy, że robimy pięć kroków pielęgnacyjnych. To jest pięć kroków, tak jak pięć palców u ręki. Żadnego palca sobie nie damy uciąć. Jak rano myjemy zęby, nie opuszczamy żadnego, myjemy wszystkie. Tak samo rano i wieczorem wykonujemy pięć kroków pielęgnacji. Czyli zobaczcie, tym produktem mamy trzy pierwsze kroki. Oczyszczamy, złuszczamy, tonizujemy i dodatkowo w bonusie jeszcze mamy rozświetlenie. Później mamy krem pod oczy, no to tutaj ta najcieńsza skóra, e, która jest dobrze zaopiekowana przy tym kremie. On ją ładnie rozświetla, nawilża, ale krem pod oczy zawsze z porządnym demakijażem. Czyli pamiętajcie to, jak zmywać oczy, żeby ich nie rozciągać i to, co jest ważne, żeby to był produkt dobry, ponieważ on zostaje na oczach, na skórze tej najdelikatniejszej, najcieńszej i pracuje nam całą noc. No i krem pod oczy też nakładamy daleko od oczu i z masażem. To myślę, że te przez te kilka dni sobie przećwiczyłyście, że to już będziecie pamiętały, jakiego kremu byście nie używały, to nie nakładamy go pod same oczy. I teraz, jeżeli chodzi, patrzcie, już mam takie końcóweczki tutaj tych kremów powyciskane, także później jeszcze je można rozciąć i sobie wyciągnąć przez ostatnie dni. Czyli mamy krem dzienny i krem nocny. Tutaj miałyście różne kremy, niektóre z Was może potrzebowały troszkę inne. Nieraz się zdarza, że dajemy Wam krem uniwersalny, czyli jak Panie chcą tak bardzo prosto, to rzeczywiście posiadamy w ofercie krem, który jest kremem uniwersalnym, który jest w ogóle dużym kremem i można obskoczyć jedną tubką, czyli mamy tak, mycie, krem i potem tylko podkład. Ale rozdzielenie kremów na specjalistów, dzienny i nocny, Ma ogromny sens, bo skóra co innego potrzebuje w dzień, co innego potrzebuje w nocy. Może w konsystencji nieraz czujecie, że one są takie same, ale składnikowo różnią się bardzo. Tu jest filtr przeciwsłoneczny, są substancje, które blokują, rozpuszcza, enzymy, które rozpuszczają nam kolagen i elastynę, więc dzienny to jest przede wszystkim ochrona, bo w dzień blokujemy te procesy, które niszczą skórę. No i to jest taka dawka energii. Rano dajemy krem, po to, to jest tak, tak jak najważniejszy posiłek dnia. To mamy takie królewskie śniadanie w postaci kremu, który daje energię i odżywia naszą skórę na cały dzień. A krem nocny to jest tak, jakbyście tysiące sobie takich e, chirurgów zaprosiły do buzi, e, do skóry. My śpimy, a w nocy oni tą skórę regenerują i wpływają na to, e, żeby odbudować, żeby po kolei jak cegiełki te włókienka kolagenu i elastyny się odbudowywały i się nisz-, nie niszczyły. Więc krem nocny wspomaga bardzo regenerację skóry. O, Asieńka coś tu napisała dużo. Widać zmiany, wszystkie produkty są bardzo fajne, buzia jest bardzo gładka, hitem jest zabieg mikrodermabrazji i maska węglowa. Dziękuję za poświęcony czas i wiele wartościowych porad. Asiu, bardzo się cieszę. Rzeczywiście mikrodermabrazja jest hitem, bo możemy to zrobić w domu. Zajmuje to minutę czy trzy, jeżeli to robimy porządnie i yy, rzeczywiście yy, czujemy